Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed 2. Ja jestem Yuno. I tak, ostatnio chciałam tu wrócić do posiadłości. I co prawda włączyłam nagrywanie trochę wcześniej, ale biegłam blisko muru zupełnie bez sensu i jakoś nie chciałam, żebyście się musieli biedni z tym męczyć oglądając. No to tak myślę, że jest to obszar, który można jakoś tam szybciej pominąć i wielkiej straty nie będzie. Czy ja słyszę burzę? Nie zwróciłam wcześniej jakoś uwagi na to, by w Assassin's Creed takie ciekawostki pogodowe były, to znaczy tylko takie pomyślane przez twórców, a losowe to raczej nie. No i kurczę, nie wiem, dziś mi chyba nie będzie dane porządnie tego odcinka nagrać, bo już patrzę, znowu coś mi z kolei wyskoczyło. No cóż. Czy ja wreszcie znajdę wejście na teren posiadłości? Rany, to jest takie męczące. I nie wiem, czy robić tutaj grobowiec asasynów, bo jest, czy nie. Nie wiem, z jednej strony się go boję, z drugiej no w sumie by się przydało. Też bym chciała poszukać tu może tych figurek. Taka logika mi podpowiada, że gdzieś muszą tu być. Nie jest to obszar jakiś gigantyczny, więc nie wiem. Logicznym byłoby oblecieć tu w miarę dookoła. No tak jakoś obstawiam, że no figurki, figurki. O, w czterech, może jakichś takich kątach tej posiadłości. Tam coś widzę, ale to tylko skrzynka. Dobrze, może jak do niej podejdę, to i gdzieś... Ezio. To i gdzieś jakaś figurka mi się w oczy rzuci. No, w sumie wątpię, ale... Nie no, stąd żadnej nie widzę. Nie wiem, jakbym tak na mapie może popatrzyła.
No gdzieś muszą być. Pytanie gdzie? No może bym zaczęła jednak od jakiejś tam inwestycji w mieście. O, tak, tak, jest figurka. Neptun, moi drodzy. Podoba mi się to, tylko że to wciąż nie jest nic aż takiego, nic takiego super hiper. Dobra, no to Neptun jest już nasz. Nie wiem, czy tutaj ktoś może jeszcze być jakiś schowany. Tam w sumie nie, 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 nie. No jak to na mapie wygląda? No zbliżam się do posiadłości. Tam coś mi się przewidziało raczej. No nie wiem, z tamtej drugiej strony chyba tak całkiem blisko coś widziałam. A tu skrzynka jest, ale skrzynka mnie aż tak nie satysfakcjonuje, jak satysfakcjonowałoby mnie znalezienie jakiejś figurki. No nie wiem. Czyli tak, czy to będzie właściwe miejsce na Neptuna? Okej. No i co weźmiesz, Ezio? Co to? Co to? Co to? Ładnie jest tak się bogacić. No dobra, czyli jeszcze zostają nam jakieś inwestycje, to przede wszystkim, żeby zarabiać i żeby jakoś to tam wszystko fajnie szło. Dobra. Czyli tak, przede wszystkim wybieramy ze skrzynki, co nasze. Mam z Klaudią pogadać?
Salute, Claudia.
You here to look at the book?
Dobra, to jest, jak rozumiem, tylko księga zapisów.
A presto, Ezio.
A z nim mam porozmawiać o czymkolwiek, tak?
Buongiorno.
Jak...
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
No raczej, raczej, raczej. I co ja bym mogła tutaj...
No, niechaj będzie. Może studnia nam się przyda, nie wiem. O, koszary, dlaczegoż by nie? Dobra. Możemy chyba też w banki inwestować. O, super, super. No to co, powrót.
Buon viaggio!
Miło, że wartość wzrosła. I teraz co my tu mamy jeszcze? No dobra, ścianę z kodeksem. A tutaj co było? Bo też nie kojarzę, zbrojownia. Fajnie, fajnie. Tego w sumie nie potrzebuję chyba. Może Ezio powinien zajrzeć do wuja? Nie, tutaj wuja nie ma. Może do matki jej te piórka oddać. W sumie nie wiem, po co to się robi, ale <laughs> jak jest taka opcja, to dlaczegoż by z niej nie korzystać? No, skoro nas gra o to poprosiła, to chyba można by. Tylko znowu szukam pomieszczenia i nie mogę go znaleźć, jak zwykle zresztą. Zaraz, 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 zaraz. Ja aż chyba sobie to muszę na mapie zaznaczyć. No właśnie, komnata Marii. Gdzie ona jest? A, w innej części, kurczę. <laughs> Dobra, gdzie mam te pióra odkładać? Tu. Wow, mogę być chyba z siebie dumna. O, to też podnosi wartość. 10 ze 100. No, nie robi to wielkiego wrażenia, nie będą udawać. I cóż, może o ten grobowiec jednak sobie zahaczymy już, jak tutaj przylazłam. Tyle sobie trudu zadałam w końcu. Tylko gdzie ja mam go szukać? Tu coś mi się świeci, ale to jest tylko skrzynka. Tylko albo aż, no zobaczmy. Grobowiec jest gdzieś pode mną, co? Tu? Zobaczmy.
Aż strach pomyśleć, ile to ja teraz z nim czasu spędzę. <laughs> O, szczurki, jakie słodkie. W sumie nie ma to jak badanie rodzinnej krypty. O, tu coś widzę. Co to? Nic. Dobra, tam coś jest. Tu nie wejdę, jak rozumiem. Ale właśnie. Aha. I co? No dobra, ale to mi nic nie mówi. No tam coś jest. Aha, dobra, tylko że... Jak mam się tam dostać niby? Dziwne to jakieś jest. No bo co, tak? A. Gdy pokonujesz, użyj i następnie... A gdybym to tak... Kiedy pokonujesz ścianę i To jest jakieś dziwne. Nie no, ja się uparłam, bo ja nawet nie umiem stąd wrócić. Zaraz to... A może jakbym tak... O! O, o, o! To mi może się nawet przydać. Dobrze, że odkryłam taką opcję. Trupy. I pytanie, czy to ktoś z rodziny właśnie Ezia? Różnie może być. Tu znowu coś. Okej. I wolałabym tylko znaleźć dalszą drogę. No właśnie, tutaj coś. Dobra, jeśli ktoś by chciał sobie dokładniej to wszystko poczytać, to proponuję zatrzymać filmik i tyle, bo nie chcę marnować odcinka, no to ja i tak pomarnuję tu sobie czas na gubienie się. I oby to nie była czasówka, błagam, bo to jest przerażające. Hop, hop, hop. To niestety wygląda mi na wstrętną czasówkę. Leć, Ezio, leć, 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 leć. Dziwne cholera. Jest tutaj Ten system z kamerą jakoś tak zupełnie mi nie odpowiada, no i się zamknęło. Jej, ale to jest wredne miejsce. Już zaczęłam żałować, że tutaj zdecydowałam się na przechodzenie tego, ale już trudno, no podjęłam się tego, to spróbujemy to ogarnąć. Dobra, na szczęście można tu wrócić i w takim razie jeszcze raz. Nie wiem, no ewidentnie na padzie by się łatwiej z tym wszystkim działało. Tu, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, jest, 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 udało mi się. Mamy punkt kontrolny, o tak. Za to akurat grze jestem bardzo wdzięczna. No to ciekawa nam się historia rodowa tutaj wyłania ze ścian i z zapisów ściennych. Teraz to mam tylko przepłynąć tam? Miło by było, gdyby tylko o to chodziło. Nie, Ezio, Ezio, płyń, płyń, płyń! Cholera jasna. Już się wierzyć nie chcę, że to tak ma wyglądać. Zaraz. Jeszcze raz tutaj. Jestem ciekawa, czy każdą taką czasówkę przyjdzie mi przynajmniej po razie powtarzać. Płyń, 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 płyń. Jest, udało mi się. Teraz pytanie, to się pewnie za mną zamknie zaraz. No, używamy tego. I nie wiem, co się stanie. Pojęcia nie mam, a przeraża mnie to wszystko. O nie. Już ja nie zdążę, nie dam rady tego zrobić, jak to jest na czas. Nie zaś tu się męczyła z tym. Cholera. O rany, o rany. Ależ to wygląda strasznie. Czy ja miałam, nie wiem, tak zrobić? Cholera. Czy ja gdzieś trafiłam, gdzie mnie nie powinno być? O rany, ja nie wiem. O! Czy to jest jakaś...
Aha. Super, jakieś... Nie, kolejny punkt kontrolny. Kolejna czasówka. <laughs> Ja nie wiem, ja nie umiem takich rzeczy przechodzić. Dobrze przynajmniej, że gra mi pokazuje, co to robi. I to są sekwencje chyba, kurczę, coraz dłuższe, no. Do czego to podobne? A lecimy, lecimy, Ezio, lecimy. Wow. Cholera, nie! Pięknie. Wpadłam do wody i gdzie ja tu teraz wrócę? Co to jest za woda? A? Gdzie ja jestem? Aha, dobra, już wiem, już wiem, na szczęście. Wow, nie, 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 na dół nie. Tam muszę doskoczyć chyba. Tu? Aha, dobra, to jest ten punkt kontrolny, okej. To tyle to wiem chyba. Tu, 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 tu. Okej, tam jakoś. Dobra, to jest w miarę intuicyjne chyba. A teraz tak, tak. No nie, no znowu. Jak ja mam się z tym uporać? Bo ja już nie wiem, zaraz stracę nerwy zupełnie i... Nie wiem, ta gra czasami za dużo ode mnie wymaga. Nie, Ezio nie. Tam. Szkoda, że nie można zamiast spadać i wracać, to... No. A tutaj... No, do czego to... Już teraz to pewnie nie zdążę nawet. Nawet jakbym wszystko wyskakała jak trzeba. Zaraz, a teraz może... Nie! Zaraz. A jak ja mam tak... Zaraz sobie to... Aha, dobra, dobra, czyli już wiem w ogóle, jak mam to zrobić. Dobra, to z tą wiedzą może mi się wreszcie uda. Byłoby miło. A, bo inaczej to będzie no naprawdę kiepski materiał. Tak. Tutaj. I jeszcze raz.
Dobra. Do biegu, gotowi, start. Tak, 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 tak. Teraz lecimy przez to. I spróbujemy... No zaraz. Tak. Okej, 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 jestem. Mam nadzieję, że mi tu zaraz dadzą jakiś punkt kontrolny czy coś. O, tu coś jest fajnego. Co to? Dźwignia, dobra, dźwignia. Tyle to wiem. Aha, to rozumiem, że mi na stałe już to przejście otworzy, czyli jak teraz coś spieprzą, to nie będę musiała wracać? O to chodzi? Wydaje mi się, że mam pójść tam. Dobra, w ten sposób. To jest w miarę chyba logiczne. O! Jak zwykle tak troszeczkę przypadkiem mi się udało. I teraz jakieś coś. No i tylko co ja mam z tym zrobić? O, tu coś widzę. No dobrze, Ezio. Co mi powiesz na ten temat? Co ja ominęłam znowu jakąś czasówkę tam? A... Dobra, przynajmniej mogę tutaj w miarę jakoś tak... Ups, wrócić? Nie wiem. Tutaj coś jest. Nie wiem, czy ja to robiłam, czy mam to zrobić. Aha! Dobra, to tak miało być. Okej. Okej, rozumiem, rozumiem. O, świetnie, otworzyłam te wielkie wrota. Teraz pytanie, czy ja będę umiała tam wrócić. Nie no, z tej strony jest łatwiej. Teraz tak, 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 tak. Tak. Ezio, Ezio, biegnij ładnie, biegnij, biegnij, biegnij. Jest, jest, jest. Otwórz drzwi. No dobra, mamy to, mamy. Tu jest jakiś posąg. O, to możemy zrobić. Czyli to pewnie otworzy mi na stałe o te drzwi. Dobra, to się pewnie przyda. No, jakieś posągi, nie posągi. Ładne, ale takie zbyt wielkie jak na mój gust.
No i co? Udało się całą kryptę ukończyć. Czy jeszcze nie? O, tak. No jakoś średnio mnie to cieszy. W sumie ona była taka męcząca, że już skutecznie mnie zniechęciła, bym jakąkolwiek inną próbowała odkrywać w AC2. A przynajmniej nagrywając, bo jednak nagrywając wolę wiedzieć, co robię, a nie tak męczyć się i mieć wątpliwości, czy w ogóle <laughs> uda mi się z danej części przejść, wyjść, czy wiecie, się uratować jakkolwiek. No dobra, ogarniamy to. No miłe, miłe, że... O, śmiesznie zaskoczył. Jakoś tego wampirza mi się <laughs> skojarzył. No, przynajmniej kasę jakąś tam zyskaliśmy, niemałą. Ale cóż. Pewnie i zaraz kończyć trzeba będzie, tylko żebym już tu nie próbowała może się tu męczyć. O, proszę, gdzie myśmy wyszli. Czyli gdzie ja teraz jestem? Jestem gdzieś tu. No to myślę, że co, że jakoś do przewoźnika się udamy. Tylko pytanie, czy ja biegnę w odpowiednim teraz kierunku. No, raczej tak. To nie wiem, czy wam to w sumie wszystko puszczać. Jakoś myślę, że pokrajam ten odcinek z rzeczy zupełnie pozbawionych sensu, bo to właśnie, no, chyba nikt by nie chciał oglądać zwykłego gubienia się i powtarzania ciągle tego samego. No to tak. Myślę, że w kolejnym odcinku już zobaczymy się we właściwym miejscu. Do tego przewoźnika dobiegnę już sama. W takim razie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!